Dzisiaj pokażę Wam, jak robiliśmy lizaki z Eweliną z Tortowego Ciocha i jej synkiem Mieszkiem. Najpierw zaczęliśmy od małych lizaków. Mieszko zrobił podstawowe wzory plus wzór troszkę trudniejszy, czyli lizaka autko. Na te warsztaty wybrałam oczywiście kolory biały, różowy i niebieski, bo kojarzy się z tortowym ciochem. A jeżeli chodzi o smak, to stwierdziłam, że wybiorę smak, który ja najbardziej lubię, czyli porzeczka. Ale to była tylko rozgrzewka przed robieniem giga lizaków.
Ja go będę musiała całego zjeść.
Myślę, że nie Myślę, że nie będziesz narzekać.
Ile to jest kilogramów?
1,5?
1,5 kilograma? Ile ma 100 gramów cukru? Z 350?
100 gram.
100 gramów.
100 na 100. Nie, no 100%.
Kalorii.
No to nie wiem, 100 gram będzie miał z 300.
To nie ma kalorii, bo to jest powietrze.
A, nie ma kalorii.
A, no tak.
To nie ma kalorii, bo to jest z powietrzem.
Dobra, czyli
Nie, to bez kalorii. Możesz jeść ile chcesz. Pytanie, robimy jednego z całej czy dwa?
zróbmy dwa.
Zróbmy dwa.
Dwa, bo później jest tak ciężko gdzieś go postawić. Bo ja dostałam kiedyś takie od ciebie i nie miałam go gdzie postawić, bo ten.
Tak. No to każdy będzie miał swojego. Co, Mieszko, będziesz miał takiego dużego lizaka?
Przecież Mieszko strzeli ci brzuch, jak ty takiego zjesz.
Mam ochotę to zjeść, może nie to to.
Masz ochotę już to zjeść?
Czyli nie, no, ale 100 gramów cukru ile ma? 350, 400 kalorii?
To sprawdź, bo ja nie wiem. Na paczce.
Czyli i 400 razy 10, 4000.
Ania, sprawdź, zobacz na tym.
4000 kalorii by miał. Czy jeszcze?
Jeszcze nie. Bo bardzo, bardzo rzadko.
Także tutaj apel do obserwatorów Candy, nauczcie ją, że się mówi gramów, a nie gram.
Ale co mnie nauczyli, to, że jest coś napisane, a nie, że coś pisze.
Piszę, no. To to akurat wiedziałam i jeszcze ja nie umiem się nauczyć, jak oni mi piszą, że mówię 2025.
No to to się nauczyłam.
2025, no.
Tak? No widzisz, człowiek się uczy całe życie. A szczególnie na internecie. To dla ciebie, Mieszko.
No właśnie, mam swoje.
Zobacz.
A powiedz mi, Candy, i co ja mam z tym robić?
Patrz.
A to już jest twarde, popatrz.
Kręcić ślimaka. To od tej twardej części kręcimy gigalizaka.
Ślimaka. A, to tu już. Ja myślałam, że to mam rozciągnąć.
Ty nie musisz.
Już nie muszę.
To jest ta twardsza.
Ta.
To od tej twardszej. O, pięknie. Zobacz, jak Mieszko idzie.
Mieszko, nie no, Mieszko, to przecież lepiej to zrobiłeś ode mnie.
Mieszko, lepiej to robisz, mówię ci.
Jak to?
Patrz na mamę. Mama tutaj sobie...
No nie.
Nie, nie, dobra. Trzymaj, Mieszko, bo ja tutaj nie widzę przyszłości w karmelarstwie.
Zaraz.
Dobra, mocno wciśnij.
Nie wyszło mi tak ładnie, jak Misiowi.
Jeszcze. No patrz na Mieszka. Widzisz to?
Mieszko, nie, no po prostu ja jestem pod wrażeniem.
Dobra, już, już.
Jeszcze te włosy.
Dobrze, chociaż rękawiczki masz.
I to też dlatego tylko, że mi tutaj zwróciłaś uwagę.
Proszę. Tutaj taką jeszcze.
Ja tego nie mogę bić. Skrystalizowało się, czy co? Ja coś źle zrobiłam.
Ej, czemu się Candy ze mnie śmieje?
Nie, jest bardzo ładny. I musisz mnie zaprosić, żebym zrobiła u ciebie ten tort.
Tort!
Otynkować albo coś. Do tego <laughs> na pewno nie zrobię.
Przecież ty tynkowałaś już torty.
Nie, ja zrobiłam jeszcze z masą cukrową.
No ale coś tam, co ty byś na pewno zrobiła.
No, to tak jak tynkowanie ścian, to to umiem.
<laughs> Tylko na okrągło, nie na płasko. Mogę prosić?
Tak, proszę.
Dziękuję bardzo.
Mój już jest gotowy.
A coś robimy na nim? Dodajemy jakieś tutaj?
Ja bym chciała całego w serduszkach takich mini swojego zrobić, że sam lizak będzie serduszkiem.
No i świetnie. A ty chcesz jeszcze z tego serce zrobić.
Tak, ja tak. A to co teraz? Wiem, że tutaj muszę to wbić i tutaj to doklepać, nie? Candy?
Serce. Coś czuję, że to będzie jabłko.
<laughs> A smak porzeczka.
To nie fair, to chyba musi być porzeczka.
No jednak troszeczkę inaczej się z tym pracuje niż z masą cukrową. Dużo ciężej. Czy nie powinnam tego ogrzać? Nie wiem, czy...
Po prostu za wolno robisz.
To na pewno.
Bo to trzeba szybko.
To jest, jak się tylko ludzi wykorzystuje do pracy, a samemu się nic nie robi.
Ja zrobiłem szybciej. Ja zrobiłem szybciej.
To mówisz o sobie?
Tak.
A, okej.
Ja się sama hejtuję, żeby hejterom nie dawać takiego dużego pola do popisu.
Powinnaś mieć taką koszulkę z napisem Hate yourself.
<laughs> To dobry pomysł.
No i lizaki mamy gotowe.
Prawie idealne serduszko.
Mieszka nie widać. Jest za
No właśnie zrobił.
Misiu, bo ty musisz się tak troszkę dać niżej.
lizakiem.
Kto robi najlepsze lizaki na świecie?
Candy.
Candy, no pięknie. To jest jedyna i najlepsza odpowiedź.